Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w przedostatniej przebudowie klubu z Ekstraklasy. Tym razem znajdujemy się w Płocku, żeby przebudować zespół Wisły. Już powoli te przebudowy klubu z Ekstraklasy się kończą, bo do przebudowania został mi już tylko poza Wisłą Płock Lech Poznań. Jeśli chodzi o tą przebudowę, to mam nadzieję być w czołówce Ekstraklasy, bo o mistrzostwo będzie dość ciężko powalczyć. Jeśli chodzi o nasz budżet 1 700 000, całkiem przyzwoicie jak na klub Ekstraklasy. Podstawowy skład, no delikatnie mówiąc, szału nie ma, ale zobaczymy, co się uda z tego wyciągnąć. Dobrze, że przynajmniej mamy przyzwoitego młodzieżowca, na tym coś możemy budować. Tutaj widzimy cele, m.in. ćwierćfinał Pucharu Polski, dużo celów, jeśli chodzi o rozwój młodzieży, ale tutaj poza finansami nic nie ma wysokiego statusu, a w lidze też według zarządu niewiele musimy osiągnąć. Na sam start sprzedajemy Angela Garcia za 900 tysięcy do Philadelphia Union. Następnie Merebaszwiliego za 320 tysięcy do Sparty Rotterdam. Każdy grosz jest na wagę złota. Tuszyński odchodzi do Ligi Rumuńskiej do Voluntari. Niech sobie tam gra. No i tutaj turniej przedsezonowy. Pierwsze miejsce w fazie grupowej. Jak było dalej? Pokonaliśmy Burton Albion w półfinale i w finale Östersund po rzutach karnych. I do wydania mamy 4,5 miliona jak na Wisłę Płock. To prawdziwy majątek. Potrzebujemy wzmocnień na czterech pozycjach. Środek obrony, lewa obrona, środek pomocy, no i oczywiście pozycja napastnika, żeby ktoś mógł zdobywać bramki. Na start kupiony Matynia 500 tysięcy plus Szumilas, to była cena za tego piłkarza. Następne wzmocnienie to Gryszkiewicz kupiony z Górnika Zabrze za milion, więc dość duże pieniądze. Następnie Sabin Merino 2 miliony 200, kupiony z zaplecza hiszpańskiej ekstraklasy z Leganés. No i Merino z miejsca staje się naszą gwiazdą, wyróżnia się na tle pozostałych kolegów i miejmy nadzieję, że poprowadzi nas do świetnych wyników. W pierwszej kolejce gramy z Rakowem Częstochowa i dajmy z siebie wszystko. Zaczynamy tą symulację i zobaczmy, jak będzie. Ładnie tutaj Wisła Płock rozgrywa tą akcję. Sytuacja sam na sam 1-0. Merino, ależ wejście smoka do ekstraklasy. Pierwszy kontakt z piłką w polu karnym i od razu bramka. A nasze apetyty rosną w miarę jedzenia, chcemy drugiej bramki i udaje się 2-0 w 29 minucie Lesniak. Bardzo ładnie nadarzającą się sytuację zamienił na bramkę. No i dokonamy zmian, żeby też rezerwowi mogli sobie pograć w tym akurat spotkaniu. Ale Raków się nie poddaje, 71 minuta, lob nad bramkarzem i bramka kontaktowa. Poletanović fantastycznie zamienił tą sytuację na bramkę i jeszcze może być ciekawie. A Raków idzie za ciosem, kilka minut później kolejna szansa i gol! Tijanić tym razem zamienia sytuację sam na sam na bramkę i to spotkanie zaczyna się od nowa. No możemy być frajerami sezonu już na otwarcie, stracić dwubramkowe prowadzenie w pierwszej kolejce, to nam się udaje. Tudor, ależ on to wykorzystał. No i przegrywamy na 2 minuty przed końcem. No powiem wam, chyba największego frajera, jeśli chodzi o jeden mecz, to znamy po pierwszej kolejce. Zbozień za 620 tysięcy sprzedany do St. Gallen.
Tutaj Rzeźniczak do Hibernian za 310 tysięcy, więc nadal wyprzedajemy piłkarzy. Adamczyka sprzedajemy do Abha Klub za 620 tysięcy, dzięki czemu możemy kupić Stanilewicza za 1 250 000 z Darmstadt. Niech to będzie nasze wzmocnienie w środku pola. Kane do Manchester United, najgłośniejszy transfer, Immobile do Barcelony i Martinez do Liverpoolu. My się dość dobrze wzmocniliśmy, oczywiście na tyle, na ile pozwalał nam nasz budżet. No i tutaj postanowiłem przenieść kilku piłkarzy do drużyny seniorów, żeby wykonać zadanie, no bo jednak warto sobie podbijać ocenę menadżera. No i udało mi się wykonać to zadanie. Było dość proste, no bo potencjał u nas nie był za duży. No i tutaj zaledwie 15 punktów po 10 meczach, szóste miejsce, duża strata do lidera. No delikatnie mówiąc, ta przebudowa nie zaczyna się najlepiej. W pierwszej kolejce sfrajerzyliśmy z Rakowem, prowadząc 2-0. I jeszcze mamy niskie miejsce po 10 kolejkach. No może być to interesujący sezon. W derbach województwa remisujemy z Legią Warszawa. No i po 20 kolejkach zajmujemy trzecie miejsce ze stratą 14 punktów do Lecha Poznań. To byłby naprawdę cud, gdyby nam się udało zdobyć Mistrzostwo Polski. To może być jedna z nielicznych przebudów klubu z Ekstraklasy, gdzie nie zdobędziemy tego trofeum. Ale zobaczymy, jak to będzie jeszcze. Póki piłka w grze, wszystko może się zdarzyć. A nasz podstawowy skład z tygodnia na tydzień mimo wszystko wygląda coraz to lepiej. Nie mieliśmy pieniędzy, więc nikogo w zimę nie kupiliśmy. Gaja do City, Merino do Lyonu i Kimpembe do Liverpoolu. To były najgłośniejsze transfery. U nas nic się nie działo, no ale czasem tak bywa. U mnie w sumie najczęściej. Eliminujemy Zagłębie Lubin w pierwszej rundzie Pucharu Polski. I kto na nas czeka w drugiej rundzie? Za moment się przekonamy. Tutaj jeszcze pozostałe wyniki. Zagramy z Podbeskidziem Bielsko-Biała, idealne losowanie, a w derbach wygrywamy z Legią, tutaj oczywiście derbach województwa i eliminujemy też Podbeskidzie w ćwierćfinale Pucharu Polski i w półfinale czeka na nas Lech Poznań. No to teraz się zapowiada nieciekawa sytuacja. W ostatniej kolejce wygrywamy ze Śląskiem Wrocław 2-0, co oznacza, że zajmujemy drugie miejsce w Ekstraklasie z jednym tylko punktem straty do Lecha Poznań. Mieliśmy idealną końcówkę, ale zabrakło tego jednego punktu, między innymi tego jednego punktu, który straciliśmy w pierwszej kolejce. No i tutaj Boachi został królem strzelców, Merino też bardzo dobry wynik z naszej drużyny, Szwoch, Sykora i Giertsen najwięcej asyst, a widzimy tutaj Kamiński miał najwięcej czystych kąt, aż 17 w 30 spotkaniach. Przegrywamy w półfinale Pucharu Polski z Lechem Poznań, więc w tym sezonie wsadziliśmy tyle do gabloty, ile Tottenham, czyli powietrze. No i tutaj widzimy nasz podstawowy skład na sam koniec tej przebudowy. Wygląda całkiem przyzwoicie, Michalski się bardzo dobrze rozwinął, podobnie jak Kocyła, Gryszkiewicz czy Matynia. No ale też ten skład, no delikatnie mówiąc, odrobinę mu brakuje, żeby być mistrzem Polski. Jeśli chodzi o występy, to kto miał ich najwięcej w tym sezonie? Kamiński, Uryga, Rasak, Giertsen. No i oczywiście Kocyła po 38, zobaczmy bramki. Najlepszy Merino, świetny transfer, drugi Szwoch, a trzeci Kocyła, 18 lat, a jakie statystyki? Najwięcej asyst Szwoch, drugi Giertsen, a trzeci Merino, który spisał się na medal. No i tutaj oczywiście pokażę wam rozwój poszczególnych piłkarzy.
Wielu miało naprawdę fajny progres w trakcie trwania tego sezonu. Merino od początku do końca utrzymał oczywiście najwyższy overall, jeśli chodzi o naszą drużynę. No ale też nie miał tutaj akurat <laughs> wielkiej konkurencji, więc taki transfer z Leganés był dla nas olbrzymim wzmocnieniem. Ten piłkarz, jak to przystało na Hiszpana z niższej ligi, po przejściu do Ekstraklasy pokazał wysoki poziom, zdobył dużo bramek. No i to mnie na pewno satysfakcjonuje, ale też inne transfery były udane. Matynia, Gryszkiewicz, czy choćby Stanilewicz też spisali się bardzo dobrze, więc akurat polityka transferowa jak najbardziej na plus. Ocena menadżera 85 na sam koniec. Nie udało nam się niestety wykonać wszystkich zadań, tu nam na przykład zabrakło jednego zwycięstwa, a tutaj 500 tysięcy. I zobaczmy, kto wygrał Puchar Polski. Lech Poznań pokonując w finale Śląsk Wrocław. Jeśli chodzi o Superpuchar Europy, Bayern pokonuje 1-0 Sevillę. W Lidze Europy zaś triumfuje Arsenal, pokonując w finale Napoli, a Liga Mistrzów trafia w ręce Liverpoolu, pokonali 2-0 Inter. No a my tutaj, jak widzimy w ligowej tabeli, mieliśmy lepszy bilans bramkowy od Lecha Poznań, ale zabrakło nam jednego punktu. Właśnie to frajerstwo w pierwszej kolejce. To zaważyło na całym sezonie. Niby jeden mecz, a jak wiele zmienił. Prowadziliśmy 2-0, przegraliśmy 3-2 i na finiszu właśnie tych punktów zabrakło. Ale jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jej obejrzenie. No i za 2 tygodnie zapraszam Was na ostatnią przebudowę klubu z Ekstraklasy. Przebudujemy oczywiście Lecha Poznań, bo tylko on nam pozostał. Trzymajcie się!